Chciałam zapytać, które pytania się panu najbardziej podobały?
No pytanie o, o rodzinę. O rodzinę, bo mnie to nikt o to nigdy nie pyta i to wygląda tak, jak w ogóle rodziny nie miałem, nikt mnie o to nie pyta, bo wszyscy, wszyscy uważają, że jak pracuję, to znaczy, że rodzina moja to co oczywiście nie istnieje, prawda? Się okazało dzisiaj na spotkaniu z dziećmi, że dzieci uważają, że jednak rodzina jest ważna i o to pytali, dobrze, że pytali.
Mhm. A jakieś kłopotliwe pytania były?
No co pamiętam ze żłobka, prawda, więc tego nie pamiętam i siłą rzeczy trudno, żebym e, pamiętał. Inne nie, no to są normalne pytania, które interesują, myślę, zarówno dorosłych, jak i e, dzieci, a ten film, który został nakręcony i to przejęcie, z jakim przedszkolaki mówią o tym, czym się zajmuje prezydent, jest wzruszający.
Pan prezydent często korzysta z takich zaproszeń?
To zależy od tego, co się dzieje w Gorzowie, prawda? Jeżeli tylko jest ta akcja Czytamy dzieciom, no to jeżeli tylko przedszkole jakieś zaprasza, to staram się być, więc to chyba nie pamiętam, ile razy byłem na tego typu sprawie, kilkanaście razy pewnie w ciągu ostatnich kilku lat, bo od kilku lat te akcje są organizowane, robię to z przyjemnością.
Celem spotkań z zapraszanymi gośćmi do naszej placówki jest wzbogacenie wiedzy naszych wychowanków na temat różnych zawodów, swoich rodziców, jak i ważnych osobistości tutaj z terenu miasta czy też z kraju, bo w naszym przedszkolu gościli nie tylko przedstawiciele chociażby władz miasta Gorzowa Wielkopolskiego, ale również mieliśmy gości z zagranicy, z Francji, z Czech, z Austrii, z Anglii. I mają właśnie dzieci przekrój takiej wiedzy na temat wykonywania różnych zadań na różnych stanowiskach. I te spotkanie organizujemy w, w celu przygotowania dzieci do dokonywania wyboru później po ukończeniu szkół zawodowych czy, te, czy też średnich, aby wybrały zawód ten, który by kochały, lubiły i z uśmiechem chodziły do, do pracy. A mamy teraz taką rzeczywistość, że trzeba kilka razy czasami te zakłady pracy zmieniać. Przygotowujemy dzieci do radzenia sobie też z różnymi zadaniami i problemami na, w, w przyszłości, nie tylko w szkole, ale również w zakładach pracy. To jest również element projektu ministerialnego Sześciolatek w szkole podstawowej i rozmawiamy z dziećmi na temat bycia uczniem, jaka frajda może być z bycia uczniem, a nie tylko przedszkolakiem, i wspierają nas właśnie tutaj nie tylko rodzice, nauczyciele, pracownicy przedszkola, ale tak jakby dzisiaj, w dzisiejszym dniu pan prezydent.
Dzieci e, zgodnie powiedziały, że pan prezydent zachęcił ich do, do pójścia do szkoły.
Na dzień dzisiejszy tak, gdyby Była możliwość założenia im tornistrów na plecy, w stu procentach dzieci by poszły do szkoły. Teraz mam nadzieję, że wspólnie z dziećmi uda nam się przekonać grupę rodziców, którzy mają wątpliwości, czy ich pociechy po prostu poradzą sobie w szkole. Ale my przygotowujemy dzieci do podjęcia nauki w szkole do, i można powiedzieć, że w stu procentach wszystkie dzieciaki mogą podjąć naukę jako sześciolatki w klasach pierwszych.